Liturgia, czyli przyjście na modlitwę, czy na przykład spotkanie sakramentalne, Pan Bóg żadnych wirusów nie rozprzestrzenia, bo jest święty. Jego bytowość jest święta, zarówno w wymiarze Jego boskości, jak też i w wymiarze Jego człowieczeństwa. Podobnie i proszę pamiętać, że y, każdy akt, na przykład w czasie mszy świętej, bo niektórzy się obawiali, że kapłan, który celebruje i jest, modli- jest komunia święta do ust, że kapłan może zarażać. Kapłan ma po pierwsze konsekrowane dłonie. Kapłan po drugie, jako jedyna osoba w zgromadzeniu liturgicznym ma umywane dłonie przy lawabo, czyli przy ofiarowaniu darów dla Boga przez naród wierzący. Więc kapłan ma nie tylko umyte ręce w sensie takim, jakie, jakiego oczekuje pan minister zdrowia w Rzeczypospolitej Polskiej, lecz także kapłan ma umyte ręce w sensie nadprzyrodzonym, czyli łaski. A zatem żadne udzielanie Komunii Świętej do ust nie zagraża ani jednemu Polakowi, obywatelowi w Rzeczypospolitej Polskiej roznoszeniem jakichkolwiek wirusów, bo to jest akt święty. A w akcie świętym, i on jest sprawowany we mszy świętej, w ramach mszy świętej, a msza święta jest świętym aktem. A zatem nie jest miejscem, przestrzenią i czasem rozprzestrzeniania wirusów, tylko przychodzenia Pana Boga. Tak jak ponad dwa tysiące lat w tej cudownej scenie zwiastowania Pańskiego. I jak Polska będzie bogata Bogiem, to będzie też zwyciężczynią nad tym pato, śmiertelnie niebezpiecznym patogenomem.
I tu musimy.
Ksiądz Tadziu, znany wam z internetu, niecały miesiąc temu, jak rąbnął mocne słowa w Radio Maryja, to mu dzieci znieśli audycję ad statim. Ad statim, a miał swoją audycję, był na rękach noszony główny mów, mówca. Jak trzeba było ratować ojca Tadeusza, to go wzywali do radia. Ratuj ojca Tadeusza niedawno, a teraz go jednym telefonem. Pyk. Biskup wydaje list, na razie listownie dysputują, zakazuje mu mówić. Bogu dzięki, że tacy księża Tadeuszowie są, bo by nas i mnie dawno zamordowali. A tak się budzi tu grzybek, tam grzybek, no i mają duży problem.
Także nasze ukochane radyjko już gra w odpowiednim symfonii. Już nauczyli się rytmu, grają na cztery czwarte, pyk, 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 pyk. Telefonek poszedł, pyk, pyk, pyk. Tego trzeba wpuścić, wszedł. Pyk, pyk, dzieci, to już jest wszystko przejęte. I gra w symfonii uwodzenia ludzkości.